Yo!
Zatrzymaliśmy się na chwilę na takim targu. Patrzcie, jaki to jest klimacik zajebisty, nie? Jedzie tuktuczek, opierdolony, hello bro. <laughs> Tak jest. Brother, what you doing? Coconut.
Coconut extract.
Ah, extract, yeah? And this is for what? For oil?
Not really, but most of the can use different dishes.
Tapos na ba, de?
Ah. Patrzcie, kochani, tu ma ziomek taką maszynę.
A,
You can check this out how to press
A.
mleko z tego.
coconut.
Mleko, milk as well, yeah?
Yeah.
Ah.
A, takie.
This one.
Wylizać.
Ah, okay.
Czyli oni wyciskają wiórki, to mleko z wiórek.
Ah.
I use a hydraulic pressing machine. First, you have to grind it.
Yeah, I like to see how she do this.
Afterwards, you have to extract the
A, widzisz, potem to wyciskają na prasie. Taka prasa i to z tego, wiesz, wylatuje ten.
Ah. I mleko, mają i mleko z tego, i wiórki, i coś też nie
Oni z tych wiórek, no.
A.
Z tych wiórków odciskają mleko.
Faj. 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 A. My good friends. <laughs> Szalone grille na Filipinach. <laughs> Thank you, bro. Maybe later. Thank you. <laughs> Tak to wygląda, tak się kręci. O, barber. Hello, bro. You right, yeah? <laughs> You barber, yeah? I am barber as well. I working in England. I doing this 12 years, yeah. How long you working this? 10 years, yeah? Oh, okay, that's nice. Nice salon, thank you so much, yeah, all the best, yeah, thank you. Nie wiem, jak ci ludzie tu żyją, jak oni mają 350 peso wypłaty, a ten, ostatnio my gadali z ziomkiem z tricykla, mówi, że ma tak 600-700, ale porobi po 18 godzin, nie? 6 dni w tygodniu. Robię tak.
Tak.
Patrz, gdzie jest młyn, nie? Co to się wyrabia w ogóle. I jest godzina która?
Teraz godzina 6.
6, jak już ciemno. Bulwar Puerto Princesa. No. Zajebisty klimacik, nie? Knajpki, wszystko. Godzina 11 wieczorem. Hello. <laughs> Dobra.
Fajnie, nie? Tak właśnie.
Muzyczka pyka, wszyscy sobie siedzą spokojnie. Tu jest ogólnie takie miejsce, gdzie nie można kupić ani alkoholu, ani papierosów chyba, nie? Coś takiego było. O, tutaj tylko perełeczki. Patrz, takie soki.
Hot dogi, burgery.
No. Ile kosztują hamburgery?
Burger, patrz, beef kosztuje z jajkiem i serem za 40 peso tylko, a samym jajkiem 35. Takich rozmiarów. Ten dragon fruit, ten różowy, co kiedyś chyba, nie?
No.
Też burgery to takie tanie.
Siema, siema mordeczki. Następny burdel. Dotarliśmy na farmę krokodyli.
Zobaczymy.
Napierdalamy. Tak to wygląda, tak to się nazywa na Palawanie. Zajebista miejscówka. Proszę bardzo. A tu mamy krokodyle. Jeszcze jakiś webster się wtrącił. Także zaraz lecimy i będziemy oglądać.
Siema, siema mordeczki. Zatrzymaliśmy się w
Siksikan.
Siksika, w miasteczku. Bardzo pozytywne, dużo się dzieje. Wszędzie jedzonko do kupienia. Chyba jakieś owoce morza, zaraz zobaczymy, nie? Takie szamanko, nie? A tu owoce morza zaraz obok. No ja bym tego nie opierdolił, nie? <laughs> Wygląda bardzo podejrzanie, nie? Ale naprawdę pozytywna, pozytywna miejscóweczka. Szamiemy tu mango. No, raz my spróbowali i tu jest w ogóle tu takie świeżutkie, no w Polsce tego nie ma, nie? O kurwa! 107 było. Patrz tam, patrz tam wszystkie są. Pajeb! Ty małpy normalnie kurwa na tym, nie? Na wolności. Patrzcie, jedziemy sobie, a tu małpki. <laughs> Kurwa. O, szkoda. Ma mango. Chodź. Zobaczymy, co my tu mamy. Kilometr. Znajdujemy się na Baker Hills. Zajebista miejscówka ogólnie. No, taka bardziej dla dzieci, ale dorosły też robi dużo fajnego. Teraz jesteśmy na tym punkcie widokowym całym. Jest kozak temat, naprawdę super. Jest coś dla zakochanych. Na obrzeżach Puerto Princesa, tak? A my śmigamy na dół. Będzie się działo. Będzie kolorowo, bajecznie, bajkowo, tak.
Tu macie mordeczki. Dużo pisacie o cenach w marketach. Majonez taki, to jest taki podstawowy chyba 15 zł, nie? Co my tu mamy?
Masło orzechowe.
Masło orzechowe, taka mała tubeczka.
No, 7 zł.
7 zł. O, lody, lody. Takie magnum czy coś.
No, 20 zł.
20 zł.
A to jest 2,6, tak? Aha. A tam jakieś za 520, to już ma 40 zł.
Za 520, 40 zł duży magnum. Takie coś, nie?
Makarony.
A makarony.
<laughs>
No to taki makaron zwykły, jak to ten 56 zł, to 4 zł.
4, no.
Ale są też na przykład po 107 zł. Po 107 tego to 7 zł, nie?
No, czyli masz 7 zł. 8, no.
8. Pasty do zębów.
17 zł.
17 zł. 1 peso.
123 peso, 10 zł jakieś to. Jakieś takie tanie.
No to widać, to są już takie tanie pasty.
Trochę drożej.
Chemia ogólnie jest droga na Filipinach, nie? Teraz mamy ten taki Ariel.
Ariel. 2,7 kg, to masz 45, no.
Około 45 zł. Proszki. Taki proszek, ile tego jest?
Jest do 3,6 kg, 30 zł.
Papier toaletowy. Ile rolek?
12 rolek za <laughs> 14 zł gdzieś.
12 rolek za 14 zł gdzieś, nie? Siema, siema mordeczki. Zapierdalamy na lotnisko. Lecimy do Manili. Byliśmy na Palawanie 2,5 tygodnia. Troszkę mnie nie pozwiedzali z powodu mojej nogi. Podobno dwa więzadła porobione. I coś tam jeszcze. Jeszcze w Manili będę w szpitalu. Będą takie dogłębniejsze badania. Tam jest lepszy sprzęt, lepsze wszystko. Nie za ciekawie, ale cóż, trzeba żyć. Trzeba żyć, zapierdalać. <laughs> Jest godzina 18. O 20 mamy samolot. To znowu będzie na wariata wszystko. <laughs> Jak to u nas, czyli bez zmian. Teraz lecimy na szóstą wyspę. Jesteśmy ponad 5 miesięcy. Także kumację w temacie mamy, nie? Lecimy na tydzień do Manili, a potem prawdopodobnie będzie Wietnam.
Tam będzie następna pizda. <laughs> Ale zajebista, bo będzie się działo, nie? Bo tam po angielsku nie gadają za bardzo, nie? Także jest luz. Tu jeszcze filipiński McDonald's, Jollibee. Lepszy od normalnego. Przynajmniej na Filipinach. No, bo McDonaldy też są ogólnie, nie? Ogólnie z Palawanu na Manilę jest godzina 20.
No,
O. Bilety nie wyszły najtaniej. Szukaliśmy parę dni i zapłaciliśmy chyba 200 funtów. Nie? Z bagażami wszystkich gdzieś 200 funtów nas wyszło, nie? Czyli bardzo drogo. Wcześniej podobno się latało z wyspy na wyspę tam za 30 funtów. Nie wiem, czy tak się popierdoliło po tym covidzie, czy my jakoś chujowo trafili. <laughs> Kochani, wjeżdżamy na lotnisko. Wow. Lotnisko Palawan, Filipiny. Malutkie bardzo. Śmigamy do Manili. Będzie się działo.